Tutaj pokażę YouTube Studio. Oczywiście tyle, jak widać, zdobyłam subskrybentów. Tutaj mam wyświetlenia. Jak widać, wyświetlenia, czas oglądania. Te filmy, które tu ostatnie widnieją, to jeszcze nie były oglądane, a szkoda, bo może fajne. A teraz pokażę coś nowego. Oczywiście ile mój kanał uzyskał na wyświetleniach. To jest czas oglądania w opóźnieniach, subskrybenci +1. Tutaj mam najlepsze treści mojego kanału, oczywiście na moim kanale moich filmów, w moich filmach w czasie rzeczywistym przez 48 godzin ile było. A badania, co to znaczy badania? Tu jeszcze nic nie ma. Treści. Zobaczymy sobie te treści. Szorce ile było? O, szorce mają wyświetlenia ładne. Subskrybenci. Opublikowane treści. Liczba wyświetleń na szorce i na filmy. Jak znajdują Cię widzowie? A odbiorcy. Odbiorcy. Proszę bardzo, jak ładnie. Ładnie już, nie? Jeszcze nie ma wyświetleń na moje, znaczy nie ma, nie pokazuje YouTube jeszcze, kiedy oglądają mnie moi widzowie. Ale chyba to przyjdzie już. I tu mamy wiek. Jacy widzowie mnie śledzą? A więc mamy Jeszcze mamy 0%, 13 do 17 lat to mamy 0%, 18 do 24 lat to już mamy 17,2%, 25-34 to mamy 23,2%, 35-44 to mamy 30,7%, przecinek 7 po prostu. 45-54 to mamy 13,5% i mamy 55-64 lata 10,2% i 65 lat plus mamy 6,2%. No, nie jest tak dużo, mogłoby być lepiej, ale... I teraz mamy tutaj płeć. Jaka płeć mnie śledzi mój kanał? To mamy tak, mężczyźni 78% i kobiety 22%. Określone. Mamy główny rejon, Polska. Mamy 77% na Polskę. Mamy Niemcy 22%. Mamy Wielka Brytania 1%, mamy Holandia 0,6% i mamy Francję 0,6%. O, Francja mnie też ogląda. Widocznie coś po francusku nagrałam. A może nie, może miałam zamiar, nie wiem. W każdym bądź razie, Najpopularniejsze języki napisów brak. Napisów. Czas oglądania przez subskrybentów, więc w godzinach mamy widzowie na godziny 74,6. To mamy widzowie bez subskrypcji, a teraz subskrybenci 25,4%. Treści oglądane przez Twoich widzów. Jeszcze za mało danych. No i co jeszcze? To chyba wszystko. Bo co jeszcze mogłabym pokazać na moim kanale?
Co jeszcze bym mogła pokazać tu w YouTube Studio? Jesteśmy cały czas o YouTube Studio, mówię. Żeby spełnić kwalifikacje, to trzeba. Wiemy to. To jest wiadomo, kto ma kanał YouTube, to musi te kryteria spełnić. Miłego oglądania i do